Dzień dobry.
I got you on camera. A coś się stało, że błoto mi się rzuciło na motocykl. Jadę se, jadę, jadę. Kopernik. Wstrzymał słońce, ruszył ziemię i jeb, leżę. Myślę, Kopernik, skurwysynu! A on nic, bo nie żyje. Koniec. Dobry Jezu.
Już mi tą drogę krzyżową robił, to sobie do końca?
A tak, a nasz Panie, daj mu w kotle upierdalanie.
Zajebiście było. Ja będę teraz takim poliglotą, opowiem requesta di pace.
Ty, to chyba coś po niemiecku. Pewnie oznacza duże cycki.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Z piczora matka.
Łakocie i witaminy.
Co w rodzinie, to nie zginie.
<laughs>
Powiedziałbym, że jesteśmy Stowarzyszeniem Anonimowych Alkoholików. Ale to gówno prawda, nie jesteśmy anonimowi.
Znamy się nie tylko z widzenia.
Onerka dostała młodzieńczego trądziku.
Niedługo tenerce się wąs sypnie. Vielen Dank.
Danke.
Rafał kupuje alkohol, nikt go nie pyta o dowód, wygląda staro.
Nie o dowód nie pytają w wieku 15 lat, także to nic nowego.
Rafał, pokaż, co kupiłeś.
Jakiegoś lewa.
Ale ma dwie łapy dziwne. Pokręciło go, wiesz czemu? Poszedł do Tojtoja, powąchał, co tam się dzieje i aż jęzor wywalił i zdech.
Chłop nie ma zbieżności w kołach ustawionej.
<laughs> Widać, że pan Wiesiu mu zbieżność ustawiał. Zdrowie twoje i twoje oponki.
Cia.
To chlub w ten nierozsądny dziób.
Piotr, ładuj, rak fuel.
Odłamkowym ładuj!
To już jest Akatiusza?
Chyba tak, browariusza. Cześć moi wyznawcy, czyli nikt.
O czym ty pierdolisz?
Idziemy sobie z Rafałem.
Ty masz trzech obserwujących.
Tak, ale jeden to jest z policji, drugi to z tego, z MOPS-u, to się nie liczy. I strażak, bo z fajką wchodziłem na stację benzynową. A ja nawet nie palę. 6 chyba.
To się nazywa PKS na Elefantentreffen.
Spółki czy spod lady? Spod lady? 2,50. Co tak drogo?
A nawet byśmy jechali te 80 na godzinę, czemu nie?
No.